Witajcie w naszej dzisiejszej analizie. Przyjrzymy się e, naprawdę fascynującym powiązaniom.
Dzień dobry.
Chodzi o to, jak doświadczenia z dzieciństwa mogą, no wiesz, wpływać na późniejsze stany jak A D H D, uzależnienia, a nawet choroby autoimmunologiczne.
Mhm.
Naszym punktem wyjścia jest rozmowa z doktorem Gaborem Maté. Chcemy zrozumieć, jak te wczesne lata, no, jak one kształtują nasze zdrowie i psychiczne, i fizyczne.
Tak, witam. To jest y, rzeczywiście ważna perspektywa, bo materiał sugeruje, że te wszystkie stany to nie jest tylko, powiedzmy, biologia czy geny, ale często wynik, no, skomplikowanej interakcji między tym, z czym się rodzimy, a środowiskiem, zwłaszcza tym wczesnym.
Aha. Czyli to może totalnie zmienić postrzeganie tych wyzwań.
Dokładnie, może dać zupełnie inne spojrzenie.
No dobrze, to zacznijmy od A D H D. Doktor Maté, y, on trochę podważa ten powszechny pogląd, że to tylko genetyka.
Tak.
Wskazuje bardzo mocno na warunki w dzieciństwie. Mówi o stresie matki w ciąży, o y, warunkach życia, o tej całej emocjonalnej atmosferze w domu.
No właśnie. Kluczowe jest to pojęcie mózgu jako y, organu społecznego.
Aha.
Jego rozwój, zwłaszcza tych obwodów neuronalnych związanych z dopaminą?
Tą od uwagi i motywacji, tak.
Dokładnie. Ten rozwój zależy od jakości relacji z opiekunami, od tego środowiska emocjonalnego. Wczesny stres, no cóż, może po prostu zaburzyć ten rozwój.
Czyli co, mniej receptorów dopaminy, czy jak?
Tak, na przykład. To tak jakby mózg miał, powiedzmy, mniej stacji dokujących dla tej chemii uwagi i nagrody. Maté podkreśla różnicę między y, predyspozycją genetyczną,
Czyli większą wrażliwością na przykład?
tak, a predeterminacją. Środowisko działa jak, jak spust, pociąga za ten genetyczny spust.
Ciekawe.
A co jeszcze ciekawsze, niektóre cechy A D H D, jak na przykład y, to wyłączanie się, trudności z uwagą, to mogła być kiedyś adaptacja, taka próba ucieczki psychicznej, gdy fizyczna była niemożliwa.
Mhm. Czyli diagnoza A D H D opisuje objawy, ale według Maté, jeśli nie spojrzymy na historię życia, to nie wyjaśnia źródła. To bardziej opis, a nie przyczyna.
Y- Właśnie o to chodzi. Opisujemy, co widzimy, ale pytanie brzmi, skąd to się wzięło? I odpowiedź często leży właśnie w tej interakcji. Wrażliwe dziecko plus trudne środowisko. Okej, a przechodząc dalej, jak to się ma do uzależnienia? Bo Maté łączy A D H D z uzależnieniami. Wskazuje na e, wspólne problemy.
Tak, tak.
Słaba kontrola impulsów, te zaburzenia w układzie dopaminowym.
Dokładnie. On mówi o swoim doświadczeniu pracy z osobami uzależnionymi i, co ciekawe, wiele z nich miało niezdiagnozowane A D H D.
To by się zgadzało.
<laughs> A jego definicja uzależnienia jest, no, bardzo szeroka.
Mhm.
To nie tylko substancje.
Aha.
To każde zachowanie, które przynosi chwilową ulgę, jakąś przyjemność, którego się pożąda, yy, No, mimo negatywnych konsekwencji.
Czyli zakupy, media społecznościowe też.
Też kluczowe pytanie według niego to nie dlaczego uzależnienie, ale dlaczego ból.
Hmm.
Bo uzależnienie staje się próbą ucieczki. Ucieczki od cierpienia emocjonalnego, które często no, ma korzenie w dzieciństwie.
Czyli to taka próba samoleczenia.
W pewnym sensie tak. Czy to przez substancje, które, wiesz, wpływają na dopaminę i endorfiny, te nasze naturalne opioidy.
Jasne.
Czy przez zachowania, które też dają ten chwilowy zastrzyk dopaminy.
Rozumiem. To teraz ten wątek chorób autoimmunologicznych. Mate zauważa, że one nieproporcjonalnie częściej dotykają kobiet. Prawie osiemdziesiąt procent, tak?
Tak, to prawda. Około osiemdziesiąt procent. I on zaobserwował u swoich pacjentek pewne wzorce zachowań.
Jakie na przykład? No, na przykład takie stałe stawianie potrzeb innych ponad własne. Identyfikowanie się głównie przez rolę, obowiązki.
Aha.
Tłumienie zdrowej złości, tej, która mówi nie, która broni granic. No i takie poczucie odpowiedzialności za emocje innych.
Czyli takie bycie miłą za wszelką cenę.
Trochę tak. I tu wkraczamy w obszar psychoneuroimmunologii.
Czyli nauki, która łączy psychikę z odpornością?
Dokładnie. Ona potwierdza, że psychika, układ nerwowy, hormonalny i odpornościowy to jest jeden połączony system.
Mhm.
Więc tłumienie emocji, zwłaszcza tej zdrowej złości, która jest mechanizmem obrony granic psychicznych, wpływa negatywnie na układ odpornościowy, który też broni granic, tylko że fizycznych, granic organizmu.
Tak. Niesamowite powiązanie.
I Mate sugeruje, że te kulturowe wzorce, które często są narzucane kobietom,
Czyli wybieranie bycia akceptowaną kosztem bycia sobą.
tak, wybieranie przywiązania kosztem autentyczności, własnych uczuć, to może przyczyniać się do tej dysproporcji. Ciało tak jakby zwraca się przeciwko sobie, gdy my sami ciągle zaprzeczamy własnym potrzebom i uczuciom.
Kurczę, to zrozumienie tego wszystkiego, jak te wczesne doświadczenia rzutują na A D H D, uzależnienia, nawet odporność, to może być naprawdę wyzwalające.
Mhm.
Bo zdejmuje to poczucie winy, wstydu, pokazuje, że nie jesteśmy wadliwi, tylko że nasze problemy to często wynik adaptacji do trudnych warunków.
Dokładnie. I co ważne, Mate podkreśla, że zmiana jest możliwa. Jest nadzieja.
A jak wygląda ta droga do uzdrowienia według niego?
Ona wiedzie przez rozpoznanie tych niezaspokojonych potrzeb, które leżą u podłoża problematycznych zachowań.
Czyli zamiast walczyć z objawem, na przykład z uzależnieniem, warto zadać pytanie, jaką potrzebę to zachowanie próbuje zaspokoić i jak mogę ją zaspokoić w zdrowszy sposób. Kluczowe jest rozwijanie autentyczności. Autentyczności, czyli
Czyli nauka mówienia nie temu, co nam nie służy, ale też, co może nawet ważniejsze, mówienia tak sobie.
sobie. Czyli czemu konkretnie...
Odpoczynkowi, radości, zabawie, swoim prawdziwym potrzebom.
To jest proces, który wymaga współczucia dla siebie i często wsparcia innych, świadomości traumy.
Rozumiem. Podsumowując, dzisiejsze omówienie tych materiałów od doktora Maté pokazuje, jak, jak głęboko wczesne doświadczenia i to całe środowisko emocjonalne mogą wpływać na nasze zdrowie przez całe życie, manifestując się w A D H D, w uzależnieniach czy właśnie w chorobach autoimmunologicznych.
Tak. Dokładnie. I może na koniec zostawimy słuchaczy z taką myślą do rozważenia.
Słucham.
Jak my na co dzień balansujemy między tymi dwoma fundamentalnymi potrzebami. Z jednej strony potrzebą przynależności, akceptacji, a z drugiej strony potrzebą bycia wiernym sobie, swoim uczuciom, swoim potrzebom.
Mhm. Czyli gdzie jest ten punkt równowagi?
Tak. I gdzie być może czasem nieświadomie wybieramy jedno kosztem drugiego. I jakie to może mieć, no wiesz, długofalowe konsekwencje dla nas.
To jest rzeczywiście pytanie, które otwiera drzwi do głębszego samopoznania. Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję również.